Dzisiaj jestem znowu wkurzony i nie chodzi o to, że pełno kurzu wokół mnie, tylko po prostu Radio SK mnie wkurzyło. Wyłączyli mi Borka, kiedy grało górą ty, górą ja, górą my, górą gang i włączyli jakieś Ariana Grande Rain on Me. Co to ma być w ogóle? Radio SK. Czy tam jakieś inne radio. Przepraszam Radio SK, jeżeli obrażam radio. Nie wiem, co to za radio leciało, ale bardzo mnie zdenerwowało.
Dzisiaj jestem ogrodnikiem i używam tego, chociaż nie pamiętam, co to jest. Mimo że się zapoznałem, to możecie napisać, co to jest. Bardzo mi się to podoba. Może zostanę ogrodnikiem. Generalnie bardzo to jest fajne, bo można wyrywać sobie z korzeniami to wszystko, żeby nie docierały do tych kwiatków, które zawsze podlewam i drzewek. Więc no rozkminiam sobie nad tym, czy nie zostać właśnie ogrodnikiem. Bo słyszałem, jest jeden raper, który jest listownikiem, to znaczy listonoszem, o to mi chodziło. Więc to w sumie fajny klimat, nie? Znaczy był. Spodenki na mordzie, no bo alergia.
Siema, witam w mojej kuwecie. Dzisiaj przyszła do mnie nowa płyta Kruzzo 2005. Hej, hej, hej! 2005! Gdzieś tam był jakiś taki jingle, czy może nawet chorus, czyli tak zwany refren. No i ziombelek wysłał mi płytkę, także już ją otwieram. W tytule to było. Pamiętajcie, aby zainteresować się jego muzyką, bo naprawdę tworzy mega kozackie gówno. I to w sensie takim, że naprawdę jest to dobre gówno. Smaczne przede wszystkim. Dobre, miłe dla ucha. Kruzzo, wow. O chłopie! Zapakowana, nie pobita. Kiedyś mi się pobiły wszystkie płyty prawie Eminema. Tak się wkukurydziłem. Ale dobra. Wybaczcie za paznokcie, no ale wiecie, że jestem mechanikiem, wiecie, że pracuję na roli, wiecie, że grzebię w ziemi. Nie w innej rzeczy, o której myślicie. Kruzzo przesłał mi płytkę 2005. Ej, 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 2005, za chwilę sobie ją przesłucham. Ładnie chłop wytłoczył. I ja również wytłaczam wam, abyście sprawdzili. Sprawdzili jego muzykę, bo naprawdę tworzy kozak nuty. My się poznali z Kruzzo na moim live'ie, z oceniania jakichś tam kanałów, muzyki i tak dalej. No i Kruzzo mi siadł fest, nie? Także ten wir to porywa, coś tam za chwilę się dowiemy. Kruzzo. Pierwsza płytka Kruzzo chyba ma 18 traczków z tego co wiem, za chwilę to sprawdzimy. Na razie odpakowuję, jestem kiepski w odpakowywaniu. Staram się nie zniszczyć jego płyty.
No, bo jednak chłop się napracował, sam wszystko ogarnął. Jest to młody chłop. Nie wiem dokładnie, ile ma lat, ale piszę teraz na ekranie, bo ja nigdy nie pamiętam. Niby 2005, ale nie wiem, czy to jest jakieś nawiązanie do tego, że on się w tym roku urodził, czy co. No nie no, chyba. No nie wiem w sumie. Jeżeli jest 2005, no to kurde, mam z tego samego typa, z tego samego roku, może jest 2008? Nie wiem nigdy. W domu, oczywiście to jest uroczy. Zaraz się dorwę do tej płytki. Jak wiecie, u mnie bez cięć. Może trochę z tego powodu, żeby czas oglądania sobie nabić i w końcu móc zarabiać. A może dlatego, że mi się nie chce, a może dlatego, że chcę wam więcej przekazać, a może dlatego, że jeszcze sam nie wiem co. Także zaraz płyta będzie pokazana. Dostała płyta Kruzzo aż atencji 2 minuty 18. Uwaga, udało mi się ją odpakować nareszcie. 2005, młody Kruzzo, proszę państwa. Dotarła do mnie w maseczce, czyli kupiony beat. Wow, tracklista, wszystko jest, płytka, wszystko pięknie wygląda. Ile twarzeczki, maseczek, wszystkie bity kupione, tak? No to fajnie. 2005, czyli jak to było? Fikcja, Kapa, Kicks, kurde, jestem podekscytowany. Texas, Snapelita, słyszałem Ctrl-C, Ctrl-V, ile można czekać. Back Bentley, moja ulubiona piosenka. Hustler, Gold Diggerki, Ślepi Ludzie, znam L'Oreal Paris, nie siadło mi. Error, Wir, Początek, Crew 70 Stars, Mati nie żyje, Teatr, to słyszałem, ale ja Ognia Płonąca Gwiazda. Większość traczków słyszałem, bo obserwuję go na SoundCloudzie, dużo wypuścił, więc jest naprawdę kozacka większa część z tych traczków. Za chwilę przesłucham i dam wam znać, co o tym wszystkim sądzę. Więc zaraz się widzimy w mojej kuwecie znowu. No jest wypas totalny, więc serdecznie wam polecam kupić sobie tę płytkę na Vintedzie lub pisząc na prywatnej wiadomości do Kruzzo. Serdecznie polecam. Większość traczków słyszałem, ale dodatkowe pewnie też są kozak, za chwilę je usłyszę, na razie macie w tle. No Kruzzo jest kozakiem, więc ja nie wiem, mi się wydaje, że jego muzyka sama się obroni, sama płytka się sprzeda po jakimś czasie. Kruzzo, czy to jest autograf? Dzięki Kruzzo, pozdrawiam serdecznie. Dobra muza, najlepsza. W tym wieku najlepsza. Jesteś kozakiem, pozdro. Wyglądam, jakbym wrócił z getto. Gacie podwinięte. Zakrywaj mikrofonu, mikrofon jest tu, tu, nie zakrywaj tego. Już się nagrywa?
Mhm.
Ej, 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 2005, Kruzzo, chodzisz mi i zapadłeś mi w pamięć, ej. Zrobiliśmy sobie takie zakupki z uroczym, ja sobie kupiłem 3 ciastka, pasta orzechowa, chia i tak dalej. Orzechy, sorbety, a on to takiego. No, także uważajcie na swoje, to co mówiłem wcześniej, nie zatrzymuj tego. Coś tam mówiłem wcześniej, kubki, uważajcie na swoje raz zakupki, dwa na kubki, oczywiście smakowe. Pozdrawiam serdecznie, jedzcie tylko żelki jogurtowe. Pozdrawiam.
Witam, strony uroczy.
Głośniej, głośniej.
Witam, strony uroczy. Dzisiaj posiedzimy sobie na tym.
Jak najbardziej. Dzisiaj przez 24 godziny będziemy siedzieli na tym.